Cześć! Witam Cię serdecznie w kolejnym, już trzecim odcinku z serii dziesięć kierunków w sztuce, z którymi poeksperymentujesz. Dzisiaj razem ze Stowarzyszeniem Nowy Port Sztuki zapraszamy Cię serdecznie na opowieść o epoce, o której czasem niektórzy mawiają, że to były wieki ciemne. Będziemy oczywiście mówić o średniowieczu. Zapraszam serdecznie. Średniowiecze to oczywiście epoka, która nadeszła chronologicznie jako kolejna po starożytności. Jeżeli jeszcze nic nie wiesz o starożytności, to poprzedni odcinek właśnie traktował o tym i znajdziesz go na kanale YouTube Stowarzyszenia, także zapraszam Cię do nadrobienia zaległości. A my w takim razie przechodzimy do średniowiecza. Średniowiecze było epoką bardzo, bardzo długą. To ponad tysiąc lat historii w Europie. Liczymy początek tej epoki wraz z początkiem sztuki wczesnochrześcijańskiej, czyli mówię tutaj o około czwartym wieku po Chrystusie, niektórzy datują na szósty, a koniec średniowiecza przypada mniej więcej na wiek piętnasty, czyli taki schyłek sztuki gotyckiej. Jak pewnie się już zdążyłeś domyślić, skoro średniowiecze trwało tak bardzo długo, no to pewnie skutkiem tego było to, że sztuka była bardzo różnorodna. I tak faktycznie było, to jest świetny wniosek. I ja dzisiaj w mojej subiektywnej opowieści o średniowieczu opowiem Ci właśnie o tych dwóch ostatnich stylach, czyli o sztuce romańskiej i o sztuce gotyckiej. Styl romański wykształci się w Europie około wieku jedenastego i będzie trwał do wieku trzynastego nawet. Natomiast styl gotycki będzie właśnie się zazębiał z nim, czyli to będzie wiek trzynasty, czasami nawet chwileczkę prędzej, do wieku około piętnastego i tak jak mówiłam już, to zależy oczywiście od położenia geograficznego, dlatego że sztuka i romańska, i gotycka były bardzo niejednorodne, rozwijały się różnie w czasie na różnych terenach w Europie, ale też stylistycznie między sobą, nawet w obrębie tego jednego stylu, potrafiły bardzo się różnić. Przejdźmy teraz do najciekawszej części tego odcinka, czyli oczywiście do architektury romańskiej i gotyckiej. Dzisiaj pokażę Ci na takich flagowych, najważniejszych przykładach architektonicznych, jak wyglądają obydwa te style i czym właśnie różni się budynek wybudowany w stylu romańskim od tego w stylu gotyckim. I zaczniemy od takiej cechy, która bardzo ładnie różni nam te dwa style architektoniczne i jest to stosowanie łuku.
Romanizm będzie stosował łuk półkolisty, natomiast gotyk będzie stosował łuk ostry. Budowla romańska to taka, o której często w uproszczeniu mówimy, że to są grube mury i małe okna. I faktycznie jest źdźbło prawdy oczywiście w tym powiedzeniu, dlatego że faktycznie w większości przypadków budowle romańskie będą miały pełne ściany, które będą miały dużą głębokość na kilka metrów i niewielkie stosunkowo otwory okienne. A więc w środku możesz sobie wyobrazić takiego budynku, takiego kościoła na przykład, będzie dosyć ciemno i będzie dosyć wilgotno. Także taki klimacik trochę półmroku, który na pewno sprzyja nabożeństwu. Natomiast z kolei w kościele gotyckim albo w budowli gotyckiej mamy tak zwaną lekką ażurową konstrukcję szkieletową, która zwalnia nam jak najmocniej ścianę, jest jej niewiele w tej konstrukcji, za to na zewnątrz budynku mamy łuki przyporowe i przypory, które niosą nam obciążenie i pilnują, żeby się ściana oczywiście, wiecie, nie rozjechała. Natomiast dzięki temu, że zwalniamy tą przestrzeń ściany, możemy umiejscowić w niej bardzo duże otwory okienne, które jeszcze w gotyku w większości przypadków były wypełniane kolorowymi witrażami. I w tym momencie musicie sobie wyobrazić takie wnętrze na przykład kościoła gotyckiego, które jest zalane dużą ilością kolorowego światła we wnętrzu. No jest to e, takie bardziej magiczne miejsce, chociaż myślę, że słowo magia tutaj niewiele ma wspólnego, dlatego że to się wiąże też z ideą kościoła. A idea była taka, że w romanizmie kościół to była taka ostoja człowieka, czyli miejsce, które chroniło go przed naporem zła. Miało więc grube mury i małe okna. Natomiast w gotyku kościół było to święte Jeruzalem, czyli takie miejsce chwały Boga, które właśnie mogliśmy obserwować przez te piękne witraże i inne detale, które szpikowały konstrukcję gotyckiej budowli. Skoro potrafisz już rozróżnić styl romański od gotyckiego, to przejdźmy w takim razie do konkretów. I teraz chciałabym Ci pokazać jeden konkretny przykład architektury gotyckiej, który będzie pochodził z Polski. Mamy tutaj przed nami kościół Mariacki w Gdańsku, który jest pięknym przykładem właśnie gotyku na północy Europy. I jak przejdziemy na rzut tego obiektu, to od razu możesz zobaczyć, że wygląda on bardzo skomplikowanie. Ale wcale tak nie jest. Mamy tutaj nawy, które są od siebie oddzielone filarami. Natomiast poza nawą główną i nawami bocznymi mamy również nawy poprzeczne i też są to trzy nawy, które inaczej nazywamy transeptem. Za transeptem, czyli nawami poprzecznymi, znajduje się prezbiterium, czyli serce kościoła, w którym znajduje się ołtarz. To, co pewnie od razu zauważyłeś też na tym rzucie, to to, że jest on pełen jakichś takich różnych wrysowanych znaczków, gwiazdeczek i niegwiazdeczek. I te znaczki to są po prostu rysunki sklepienia. Czyli mamy tutaj rzut obiektu, w który został wrysowany rzut sufitu. I tak, jak przyjrzymy się właśnie sklepieniom Kościoła Mariackiego w Gdańsku, no to jest to naprawdę piękny przykład, dlatego że mamy tutaj mnogość tych sklepień gotyckich. W nawie głównej możemy bardzo łatwo zobaczyć, że znajdują się sklepienia sieciowe. W nawach bocznych natomiast znajdują się sklepienia kryształowe, a w niektórych kaplicach bocznych i również w prezbiterium znajdziemy sklepienia gwiaździste. Kiedy oglądamy zdjęcia wnętrza Kościoła Mariackiego, taka główna myśl, która może przyjść nam do głowy, to to, że w tym wnętrzu jest bardzo dużo światła, że jest to wnętrze bardzo jasne. I to jest świetny wniosek, dlatego że on wypływa wprost e, proporcjonalnie z zastosowanych otworów okiennych w tym budynku. Mamy trzydzieści siedem okien, które są ogromnych rozmiarów i w których, co ciekawe, nie zostały zastosowane witraże. Kościół Mariacki, poza genialną oczywiście gotycką bryłą, jest również obiektem, który w sobie skrywa wiele innych fantastycznych gotyckich skarbów. I są to przede wszystkim piękna Madonna, która dzisiaj ustawiona jest w takim e, ołtarzu, która reprezentuje taki międzynarodowy styl, e, który pokazywał właśnie piękne Madonny w takich bardzo wyrafinowanych pozach, e, bardzo dużo dekoracyjności, złota było w tych przedstawieniach i bardzo dużo takiej elegancji, takiego szyku. Drugi obiekt z wnętrza, który jest bardzo istotny, to oczywiście pieta. Pieta również nosi znamiona stylu międzynarodowego, stylu pięknego. Kolejne dzieło bardzo ważne ze środka Kościoła Mariackiego to tak zwana tablica dziesięciu przykazań, która właśnie te dziesięć przykazań obrazuje w postaci takich dziesięciu kwater z malowanymi przedstawieniami. Co bardzo ciekawe, w tym dziele zostały pokazane postaci z epoki, które same ilustrują treść tych przykazań. Co oczywiście nam mówi od razu, że artyście bardzo zależało, żeby do ludzi z epoki dotrzeć, do ich wyobraźni, żeby mogli postawić siebie też na tym miejscu, że to wszystko ich spotka, jak tych dziesięciu przykazań nie będą przestrzegać. Ostatnie i moim zdaniem najważniejsze dzieło ze środka Kościoła Mariackiego to oczywiście ołtarz mariacki Hansa Memlinga, dzieło, którym Polska słynie, jeżeli chodzi o zasoby gotyckie w Europie. Dzieło, które zostało w bardzo szczególny sposób nabyte, dlatego że skradli go na Morzu Bałtyckim gdańscy kaprzy, czyli po prostu piraci.
i które trafiło właśnie do Kościoła Mariackiego, ale dzisiaj przechowywany oryginał jest w Muzeum Narodowym w Gdańsku. Jest to depozyt właśnie, dlatego że oczywiście obraz na desce ma lepsze warunki zapełnione w muzeum niż miałby w kościele, dlatego w kościele możecie oglądać replikę. Jak wiesz już, w każdej epoce nieodzowną częścią architektury były również sztuki plastyczne, takie jak rzeźba czy malarstwo. Natomiast w średniowieczu było to bardzo szczególne, dlatego że musisz sobie wyobrazić, że ludzie w tym okresie powszechnie nie potrafili ani pisać, ani czytać. Tylko i wyłącznie bardzo wyjątkowe i wybrane osoby w tamtym czasie miały te umiejętności. Dlatego zwykłemu wiernemu trzeba było treść księgi, czyli Biblii, pokazać w sposób plastyczny. I można było to pokazać poprzez jakieś przedstawienie na fresku, czyli malarstwo na ścianie w kościele, albo mozaikę, ale można było również pokazać to za pomocą płaskorzeźby czy rzeźby. I tak właśnie się działo. Dlatego też właśnie sztuki plastyczne w średniowieczu są tak nierozerwalne z architekturą. Szczególnie w romanizmie, gdzie wręcz każda rzeźba wręcz plecami jest przyczepiona do ściany kościoła. W gotyku już trochę się odłączy, ale nadal będzie towarzyszyć architekturze w swojej funkcji. No i przyjrzyjmy się teraz kilku najciekawszym moim zdaniem przykładom właśnie sztuk plastycznych z tej epoki, czyli ze średniowiecza. I tutaj już pokażę Ci zarówno przykłady romańskie, jak i gotyckie. Pierwsze, co bym chciała, żebyś wiedział o plastyce średniowiecza, to to, że bardzo często pokazywano te same tematy. Czyli możesz bardzo dużo znaleźć scen zaśnięcia Marii, sądów ostatecznych, Majestas Domini, czyli Chrystus na majestacie, Pantokrator, czyli surowy sędzia. Bardzo dużo właśnie będzie takich przedstawień, które możesz znaleźć w różnych kościołach, ale mówią o tym samym. Przyjrzyjmy się w takim razie konkretnemu przykładowi takiego przedstawienia i mamy tutaj teraz przedstawienie sceny zaśnięcia Marii, czyli śmierć Matki Boskiej, która została uwieczniona przez średniowiecznego rzeźbiarza w tym panonie w katedrze w Strasburgu. Jak przyjrzymy się tej scenie, to możemy od razu zauważyć, że ci wszyscy ludzie są niesamowicie ściśnięci i jakby dopasowani do tej ramki, która otacza to przedstawienie w środku. I teraz czemu tak jest? Co oni wszyscy tacy ściśnięci? I tutaj wkracza średniowieczne prawo ram, czyli właśnie taka zasada rzeźbiarska, w której rzeźbiarz musiał dopasować się i to, co chciał przedstawić, ten temat właśnie, w tym przypadku zaśnięcie Marii, do przestrzeni, do tej powierzchni architektonicznej, którą dostał do zagospodarowania. Pewnie zwróciłeś uwagę na to, że wszystkie przykłady scen, które przed chwilą wymieniłam, które pojawiały się jako dekoracje kościołów, to są sceny, które odnoszą się do życia jakichś świętych.
Co w takim razie robi księżniczka w kościele, kiedy przejedziemy się do katedry w Naumburgu w Niemczech, gdzie w prezbiterium znajdują się przedstawienia świeckie, w tym właśnie Uty. Uta i Eckart to są dwa przedstawienia świeckie, które między innymi znajdują się właśnie w prezbiterium tego kościoła. I teraz skąd księżniczka w kościele? Odpowiedź jest oczywiście prosta. Uta była fundatorką tego kościoła, czyli była bardzo bogatą kobietą, która nie szczędziła swoich pieniędzy na budowę kościoła. Jak przyjrzymy się Ucie, to możemy zobaczyć, że ona jest bardzo piękna. I od razu może powstać w naszej głowie takie pytanie, czy faktycznie ona tak wyglądała? Czy to jest jej portret? I tutaj niestety muszę Cię rozczarować, dlatego że artyści średniowieczni nie przywiązywali w ogóle do tego wagi. Czyli jeżeli pokazywali jakąś kobietę i to miała być księżniczka, no to była kobieta w koronie, ale zupełnie twarz to nie była twarz Uty. Zresztą e, mistrz naumburski, który jest autorem tego przedstawienia, pracował tak naprawdę kilka lat po jej śmierci, tylko o niej słyszał, nigdy nie widział jej na żywo. I tak jak powiedziałam, nawet nie było ważne, żeby pokazać portret Uty specjalnie, czy kogokolwiek innego, jakiegoś świętego czy biskupa, tylko chodziło o to, żeby pokazać jakąś emocję, czyli Uta jest bardzo elegancka i piękna, natomiast jak na przykład spojrzymy na przedstawienie Piety z Lubiąża, która pokazuje scenę utraty syna przez Matkę Bożą, to mamy tutaj pokazanie po prostu dwóch postaci ludzkich, które oczywiście reprezentują te postacie, czyli Marię i Chrystusa, ale najważniejsze dla artysty nie było pokazania czy proporcji idealnie, czy też idealnych portretów. Najważniejsze dla średniowiecznego twórcy plastycznego będzie pokazanie emocji i tego dramatyzmu tej sceny. Zwróć uwagę na detal w Piecie z Lubiąża, jak mocno podkreślona jest mimika twarzy, gestykulacja. Widzimy tutaj, czujemy tą stratę. Zwróć też uwagę na ciało Chrystusa, które pokryte jest bruzdami, które ma pokazywać nam, że to jest męka, którą On przeszedł i że my mamy odkupienie za nasze winy dzięki temu, że On się poświęcił na krzyżu. I to właśnie wszystko, te treści miały nieść te rzeźby. Czyli to nie było tak istotne jak w starożytności, żeby to były piękne, idealne, proporcjonalnie ciała, tylko żeby one pokazywały właśnie te emocje. Kolejny ciekawy aspekt w plastyce średniowiecza to będzie motyw komiksów. Tak, dobrze słyszałeś? Dlatego, że niektóre dzieła, jak na nie spojrzymy, opowiadają właśnie bardzo prostą historię, mniej więcej tak jak dzisiaj nasze komiksy. Jak przyjrzysz się na przykład drzwiom, mamy tutaj drzwi gnieźnieńskie, to jest dzieło romańskie, które przedstawia sceny z życia i męki męczeńskiej śmierci świętego Wojciecha.
Tak właśnie mamy tutaj scenki, które od góry do dołu, od lewej do prawej po prostu rozwijają się jak w komiksie historia właśnie świętego Wojciecha. Czyli święty Wojciech na początku staje się biskupem, następnie właśnie zostaje zamordowany pod, yy, przez pogan i potem odkupione przez Bolesława Chrobrego jego ciało i pochowane yy, w duchu chrześcijańskim. Także to jest właśnie taka historyjka w formie takiego komiksu pokazana w kwaterach yy, na tych drzwiach gnieźnieńskich, które zostały odlane z brązu. Inne ciekawe przedstawienie, które możesz bardzo często spotkać w różnych muzeach albo w budynkach, bo to są zarówno przedstawienia płaskorzeźbione, jak i często malarskie, to są przedstawienia fundatorów. I fundatorzy to byli tacy bardzo bogaci, świeccy ludzie, którzy po prostu fundowali, czyli dawali pieniądze po prostu na kościół, jego działalność. I potem na przykład po prostu artyści pokazywali ich hojność poprzez uwiecznienie ich na jakimś dziele. I tak właśnie możesz się zastanawiać, co na tych przedstawieniach ci ludzie tacy malutcy. Co ta Maria albo inne postaci święte takie przedstawione w normalnych proporcjach, a te ludki takie malutkie. I te malutkie ludki to są właśnie fundatorzy. I oni wedle wierzeń średniowiecznych nie byli na tej samej skali, nie byli tak samo ważni w hierarchii, co oczywiście osoby święte, więc musieli być na przedstawieniu pokazani jako mniejsi, jako mniej istotni. Średniowiecze jest oczywiście epoką, która jest bardzo różnorodna i która wytworzyła wiele dzieł sztuki, które do dzisiaj w części bardzo dużej zachowały się. Więc ja dzisiaj opowiedziałam Ci oczywiście o kilku najważniejszych moim zdaniem przykładach z tego okresu. Może kiedyś będę miała okazję opowiedzieć Ci jeszcze coś więcej. Na dzisiaj jednak podsumujmy, czego się nauczyłeś. Wiesz, kiedy trwało średniowiecze w sztuce. Potrafisz odróżnić budynek gotycki od romańskiego. Poznałeś dzisiaj Kościół Mariacki bardzo dobrze, potrafisz go rozpoznać na rzucie, we wnętrzu, ale również z zewnątrz rozpoznać jego bryłę. Znasz również największe i naj-, najważniejsze zabytki z jego wnętrza. Wiesz o tym, że w średniowiecznej płaskorzeźbie dominowała zasada prawa ram oraz że portrety, które widzimy, to nie są aktualne, faktyczne portrety postaci z tamtych czasów. Znasz przykłady przedstawień, w których sceny rozwijają się jak w komiksie, czyli jedna po drugiej. Wiesz, że takie malutkie przedstawienia ludzi na obrazach to są po prostu przedstawienia fundatorów. A teraz ćwiczenie. Wyobraź sobie, że jesteś średniowiecznym budowniczym Kościoła Mariackiego w Gdańsku.
I właśnie Tobie przypadło budowanie partii ścian zewnętrznych z oknami. I te otwory okienne bardzo byś chciał wypełnić witrażem, bo bardzo Ci się podobało, byłeś na wycieczce na zachodzie, na południu też Polski i widziałeś takie przykłady, bardzo byś chciał wprowadzić to do Gdańska. Narysuj pionowe, wysokie okno gotyckie, zakończone oczywiście łukiem ostrym i zaprojektuj wewnątrz podziały, szkiełka kolorowe, które miałyby zagospodarować te okna. Ułóż je we wzory i zobacz, jakie mógłbyś zaproponować ciekawe rozwiązania. Wynikami swoich kreatywnych prac możesz oczywiście jak zawsze podzielić się na fanpage'u Stowarzyszenia Nowy Port Sztuki na Facebooku. Artyści ze stowarzyszenia czekają na Twoje prace. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję, że jesteś ze mną do końca i zapraszam już dzisiaj na kolejny odcinek, który ukaże się oczywiście na YouTubie Stowarzyszenia Nowy Port Sztuki już w kolejnym miesiącu, a w nim będę opowiadała sztukę kolejnego okresu, czyli sztukę renesansu. Zapraszam!